Państwowa Wyższa Szkoła Informatyki i Przedsiębiorczości w Łomży była organizatorem kolejnej edycji akademickich targów pracy.
Dzisiejsze drugie akademickie targi pracy organizowane przez Państwową Wyższą Szkołę Informatyki i Przedsiębiorczości, a konkretnie przez Biuro Karier naszej uczelni, mają na celu zwiększenie szans aktywności zawodowej naszych absolwentów i rozbudzenia zainteresowania możliwościami funkcjonowania na rynku pracy u naszych studentów. To druga, jak powiedziałam, inicjatywa organizowana wspólnie z Powiatowym Urzędem Pracy i Centrum Edukacji i Szkolenia Młodzieży Ochotniczych Hufców Pracy, z którymi w partnerstwie już w ubiegłym roku zorganizowaliśmy pierwsze targi pracy. Dzisiaj na targach będzie 25 pracodawców, w tym duże firmy z Łomży i z regionu podlaskiego, między innymi Spółdzielnia Mlekowita, banki, przedsiębiorstwa z branży informatycznej, technologicznej, ale także służba zdrowia, kosmetologia, to wszystko, co odpowiada kierunkom kształcenia w naszej uczelni.
Kolejne spotkanie studentów, kierowników i właścicieli przedsiębiorstw zostało zorganizowane we współpracy z Łomżyńską Izbą Przemysłowo-Handlową.
Państwowa Wyższa Szkoła Informatyki i Przedsiębiorczości poszerzają swoją ofertę edukacyjną. Myślę, że robi to jednak ze względu na dobro studentów. Kierunki oferowane dzisiaj to są kierunki rynkowe. Drugie targi pracy to także kontakt z przedsiębiorcami. Łomżyńska Izba Przemysłowo-Handlowa wspiera tego typu właśnie przedsięwzięcia z jednego powodu. Chcemy już na etapie drugiego, trzeciego roku mieć kontakt ze studentami. Wielu z nich będzie poszukiwało już niedługo pracę, a co najbardziej by mnie cieszyło, żeby zakładali własne firmy. Tak naprawdę rozwój naszego miasta w dużej części jest właśnie uzależniony od tego, czy nowe przedsiębiorstwa będą tutaj powstawały. I myślę, że to jest taki dobry moment, żeby poznać też potrzeby tych studentów. Chcemy jako Izba wspierać ich, podpowiadać, żeby jak najmniej błędów robili, bo każdy je na początku działalności popełnia w jakimś tam zakresie i dzisiejszy nawet nasz panel, jak założyć własną firmę, przygotowaliśmy pod względem przede wszystkim bezpieczeństwa, czyli jak popełnić jak najmniej błędów.
W giełdzie pracy stale uczestniczą przedstawiciele Centrum Edukacji i Pracy Młodzieży OHP. Stowarzyszenie prowadzi aktywne i dobrze zorganizowane doradztwo i pośrednictwo pracy.
Jeśli chodzi o Państwową Wyższą Szkołę Informatyki i Przedsiębiorczości i o ich biuro karier, które powstało w 2008 roku, to my z nim współpracujemy od samego początku. Nasi doradcy zawodowi, nasi pośrednicy pracy również udzielają informacji, pomagają tworzyć przyszłą karierę zawodową studentom. Oczywiście OHP jest nastawione, Ochotnicze Hufce Pracy są przede wszystkim nastawione na tą młodzież zagrożoną wykluczeniem społecznym, a wydaje się, że studenci studiujący do takiej młodzieży nie należą.
Ale oni też znajdą się niedługo na rynku pracy i też zaczną szukać tej pracy. Też będą mieli problemy. Jest to niestety nasz rynek tutaj, szczególnie podlaski czy łomżyński, jest dosyć małym rynkiem pracy. Co roku wychodzi jednak kilkudziesięciu absolwentów, nawet może nie kilkudziesięciu, kilkuset właściwie absolwentów z różnych uczelni z Łomży i ci absolwenci muszą znaleźć pracę. Trochę nam wraca absolwentów z innych uczelni. Przecież w Białymstoku jest uniwersytet i Politechnika, nie mówiąc o prywatnych uczelniach, gdzie nasi tutaj łomżyńska młodzież się uczy. Oni wracają, szukają pracy. I naprawdę z tym jest problem, dlatego my służymy im pomocą w tym momencie.
Targi pracy to dobra okazja do bezpośrednich rozmów z przedstawicielami firm, podkreślali studenci zainteresowani ofertami zatrudnienia.
Bardzo mi się podoba ta idea targu w sumie, ponieważ firmy łomżyńskie, czasem pozałomżyńskie, akurat u nas w szkole bodajże nie ma teraz firm pozałomżyńskich, ale przyjeżdżają i prezentują swoje możliwości i jaką mają ofertę dla przyszłych pracowników. Tak jak właśnie widziałem, tutaj są firmy właśnie informatyczne, tutaj firma AGD, to jak akurat studenci po kierunkach informatyki mogliby tam pracować, też prawda, kosmetologia może pracować na stanowisku fryzjerki lub coś w tym rodzaju, prawda, też były stanowiska. Ogólnie słyszałem o studentach, rozmawiałem ze studentami, których właśnie po danych tego typu targach udało się znaleźć pracę właśnie w danej firmie, która była na tego typu targach i omawiała swoje propozycje.
Targi pracy zostały zorganizowane w ramach realizowanego w uczelni projektu Profesjonalne kadry administracji podstawą sprawnie funkcjonującego państwa. Projekt realizowany jest w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.